Bardzo serdecznie witam ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. To następny odcinek Wieczoru z Piotrem. Nazywam się Peter Scott i mam nadzieję, że wielu z Was oczekuje z niecierpliwością na kolejne, że się tak wyrażę, odcinki tego pomysłu Wieczór z Piotrem. Zazwyczaj mam więcej czasu wieczorem, dlatego też taka, a nie inna nazwa tej serii. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami pewnymi refleksjami, spostrzeżeniami sprzed kilku dni. Wiele osób pisze do mnie, zadaje pytania. Niektórzy chcą mnie sprowokować, że się tak wyrażę, na tematy, które, na które nie chcę rozmawiać. Na niektóre tematy nie chcę rozmawiać, dlatego że wiem, że ci ludzie po prostu szukają zaczepki. Nieraz próbowałem, kończyło się to jak się, jak się kończyło. Oczywiście z mojej strony nie jestem ani napastliwy, ani nie zmuszam do przyjęcia mojego punktu widzenia. To, co ja robię, nazywam prowokowaniem do myślenia. Nie jest to nic złego, prawda? Ja nie robię nic złego ludziom, których prowokuję do tego, na różne sposoby oczywiście, a zazwyczaj jest to yy, posługiwanie się egzegezą pism. Nie robię tym ludziom nic złego, że oni nawrócą się do Pana Jezusa Chrystusa i zostaną zbawieni. I nie będą się już bać śmierci. To nie jest nic złego, prawda? No ci, kto, ci, co uważają, że jest to coś złego, no to no trudno, przepraszać nie będę. Wiem, do czego Bóg mnie powołał i to robię. Ale wracając do swoich refleksji, dużo ludzi zauważyłem zadających pytania, czy nawet głoszących jak, jakieś tezy, nie posługuje się egzegezą z Pism Świętych. A Posługują się wręcz czymś przeciwnym. Chodzi mi o to, że są do pism uprzedzeni. I tu nie chodzi o to, że nie otwierają kart Biblii, nie zaczynają jej czytać czy też analizować. Uprzedzenie polega na tym, że ktoś kiedyś albo napisał coś na jakiś temat i oni w to uwierzyli, zanim zaczęli sami analizować tę kwestię bezpośrednio z pism, albo ci ludzie są zmuszani. I to jest jeszcze gorsze. Jeszcze gorsze zjawisko, że ci ludzie są zmuszani do wiary na ślepo tym, którzy nazywają się ich przewodnikami, bo inaczej poniosą tego gorzkie konsekwencje. A często ludzie, którzy należą do jakiegoś ugrupowania religijnego, czy wręcz powiedziałbym sekty, często położyli, należąc tam, wszystko na jedną kartę. Czyli jeżeli ktoś urodził się w, danej ugrup- w danym ugrupowaniu religijnym, yy, na przykład jest mormonem i cała jego rodzina to mormoni i tak dalej, i nagle zacznie mówić coś innego, <clears throat> no bo zaczął analizować pismo taki człowiek i doszedł do innych wniosków, innych konkluzji i podzielił się tym głośno z resztą ze swojego zboru, czy tam lokalnego kościoła. No to co takiemu człowiekowi tak naprawdę za to grozi? Ekskomunika, tak? Wykluczenie, ostracyzm, wyparcie się go praktycznie. Dlatego też ludzie, tak jak już wspomniałem, boją się myśleć samodzielnie. Ludzie, którzy należą do takich ugrupowań. Ja mam wrażenie, że wielu takich ludzi yy, przegląda internet, trafiają czasami też na moje materiały, bo od takich, te, od tego typu osób otrzymuję jakieś, yy, jakieś komentarze i często widzę w tych komentarzach, że nie są to ich własne przemyślenia na temat tego, co sami znaleźli w pismach, ale są to gotowe scenariusze pisane przez tych, którzy, no nie wiem, uważają się za ich duszpasterzy, czy, czy jakiś specjalny tak zwany kanał łączności pomiędzy nimi a, a Bogiem. I to są zjawiska bardzo niebezpieczne. To jest właśnie to, o czym Pan Jezus Chrystus mówił, że żeby uważać. Uważać na tych, którzy obwołują się tego typu yy, przedstawicielami Boga. Prawda? Bo może się okazać, że ci, którzy takie rzeczy robią, sami są ślepi, a kiedy ślepy prowadzi ślepego, no to obaj wpadną do dołu. Koniec jest tragiczny. I wiele ludzi, którzy należało do takich kultów, sekt, grupek, grup, denominacji, gdzie prym stanowi jakiś tam jeden człowiek, czy, czy kilka osób nawet, i nie pozwalają te osoby na krytyczne spojrzenie na jakieś kwestie, to ci ich podwładni bardzo często kończą tak, że umierają w niewierze. I to jest już koniec. Czy jako dorośli, rozsądni ludzie mamy, mamy tak ważną, istotną kwestię jak swoje zbawienie pozostawiać w rękach nieodpowiedzialnych ludzi, którzy często zdradzają tym, co, zdradzając tym, co mówią, yy, pokazują jasno i wyraźnie, że nie mają z pismami za bardzo nic wspólnego. Ostatnio otrzymałem kilka komentarzy dotyczących tego, czym jest Królestwo Boże. Pod moim materiałem o tym tytule, czym jest Królestwo Boże, i wielu ludzi myśli, że Królestwo Boże w przyszłości będzie miało jakieś fizyczne struktury, tak jak realne, fizyczne. Przez realne mam na myśli fizyczne, bo to, że Królestwo Boże jest rzeczywistością duchową, nie oznacza, że nie jest realne. Królestwo Boże jest realne, ale to nie oznacza y, fizyczności. Że Bóg stworzy królestwo na wzór tego, co uczynił dawno temu y, w Królestwie Izraela. Czyli, że będzie geocentryczny kult, że cała ziemia będzie tam, no tak jak było w przypadku Izraela, oni trzy razy w roku yy, mężczyźni przychodzili do Jerozolimy, aby wielbić Boga. No i niektórzy studenci myślą, że takie czasy znowu nadejdą. Natomiast Pan Jezus Chrystus wyraźnie dawał do zrozumienia, że nic takiego nigdy już nie będzie miało miejsca. Jego apostołowie wyraźnie wskazywali na to, że Bóg budował duchową świątynię. Nie fizyczną świątynię, a duchową, w której będzie się przechadzał.
I tą świątynią są zbawieni ludzie. Jest Jego Kościół. Wystarczy przeanalizować listy apostoła Pawła, listy apostoła Piotra, żeby się bardzo szybko o tym przekonać. Dlatego nie rozumiem y, ludzi, którzy dali się nabrać na jakieś tam scenariusze. Y, bo wiecie, skakać y, pomiędzy pismem a pismem można, można bardzo łatwo i budować na tej podstawie zamki z piasku, że, że tak się wyrażę w cudzysłowie. Jeżeli chodzi o analizowanie tekstów biblijnych i wysnuwanie z tych analiz konkluzji, to nic, dosłownie nic nie powinno być wyrywane z kontekstu. I jeden ze studentów pisze mi ostatnio o czwartym rozdziale Księgi Daniela, gdzie ja, czytając ten rozdział, widzę, że tak potężny król, jakim był Nabuchodonozor, czy Nebukadnezar, bo to jest jedno i to samo, został poniżony. Został poniżony przez najwyższego Boga. Boga, którego wielbił Daniel i reszta wiernych Izraelitów, bo wtedy e, znajdowali się oni w niewoli babilońskiej, jak wiemy z historii i z tekstów biblijnych. E, ten rozdział czwarty przedstawia sen Nebukadnezara, gdzie widzi on drzewo, które zostaje ścięte, na nim położono okowy i tak dalej przez jakiś czas. I w tym wersecie, przepraszam, rozdziale czwartym, cała interpretacja, która się tam przecież znajduje, wskazuje na to, że ten sen o drzewie, którym był ten król Babilonu, Nebukadnezar, jest tylko i wyłącznie o nim. Natomiast ten student, skacząc z tematu na temat, powiązał sen o drzewie z władzą w Izraelu. Że ta władza została zabrana w roku sześćset siódmym przed naszą erą i miała zostać przywrócona po dwa tysiące pięćset dwudziestu lat w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Czyli według niego Pan Jezus Chrystus zaczął panować w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Gdyby nawet przyjął, przyjąć, że, że, że ma rację, to najpierw przekonuje mnie o tym, że Królestwo Boże, kiedy zacznie panować, będzie miało struktury na ziemi, po czym mówi, że Pan Jezus zaczął panować w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Ja nie widzę od tysiąc dziewięćset czternastego roku żadnych struktur Królestwa Bożego na ziemi.
Gdyby nawet przyjąć, że, że ten student ma rację, to czy Królestwo Boże ma jakiekolwiek fizyczne, literalne struktury od tysiąc dziewięćset czternastego roku? Nie ma żadnych. Pan Jezus Chrystus według Pism, a bardzo wyraźnie na ten temat pisali Jego apostołowie, zaczął panować nie w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a po, swo-, a po swoim wniebowstąpieniu. I wtedy zaczął też panować pośród swoich nieprzyjaciół. I jednym z tych nieprzyjaciół była śmierć. Wszystko wskazuje na to, bo kiedy przeanalizujemy wszystkie konteksty dotyczące, y, osi czasu, w jakich ramach czasowych Pan Jezus Chrystus mówił o swoim przyjściu i pokonaniu śmierci, czyli tej izolacji pomiędzy ludźmi wierzącymi a Bogiem. Y, Pan Jezus nie mówił o niczym innym, jak tylko i wyłącznie o tym, że pokolenie, wśród którego żył, zobaczy jeszcze, y, Jego przyjście. Dożyje tego przyjścia. Także czy musimy snuć jakieś y, teorie dotyczące jakichś y, skomplikowanych y, obliczeń, że siedem czasów to nie było siedem lat, ale siedem czasów to jest dwa tysiące pięćset dwadzieścia lat, że Pan Jezus zaczął panować w tysiąc dziewięćset czternastym, a pierwsza wojna światowa to jest dowód tego, że, że znaki zaczęły się wypełniać i tak dalej. Znaki zaczęły się wypełniać na oczach tych, którzy go pytali o te znaki.